Słyszałaś takie powiedzenie, że wybaczenie jest dla ciebie, a nie dla drugiej osoby? Chodzi o to, że kiedy po fakcie, po zdarzeniu w swoim umyśle, w swojej podświadomości dalej trzymasz ten żal i dalej trzymasz tą gorycz i jesteś przekonana, że to tamten człowiek cię zdradził, ale to już jest wiele lat po tym zdarzeniu i to, co tak naprawdę się dzieje, to to, że nosisz tą gorycz w swoim sercu. Dlatego mówi się, że wybaczenie jest dla ciebie po to, żeby uwolnić to serce i po to, żeby ci się lżej żyło i po to, żebyś mogła szybciej dostać się do, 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 do misji swojej duszy, do misji, którą tutaj przyszłaś żyć i do sposobu, w jaki tak naprawdę chcesz doświadczać życia, a tak naprawdę chcesz doświadczać sercem, ale nie możesz doświadczać sercem, ponieważ odkąd przyszłaś tutaj na ten świat lub przyszedłeś, cześć, to twój umysł został zaprogramowany i nakierunkowany na świat zewnętrzny, że życie jest takie, że ludzie są tacy, że potrzebujesz kogoś do miłości. Um, I cała ta nauka jest o umyśle, cała ta nauka jest o, o świecie zewnętrznym, cała ta nauka jest o patrzeniu na zewnątrz, cała ta nauka jest o robieniu, o dekorowaniu swojego ciała zewnętrznego, a tak naprawdę i to, to wieczne szukanie i to wieczne próbowanie się połączenie z, połą, połą, to wieczne próbowanie, żeby się połączyć z ludźmi. Nie możemy się połączyć przez umysły, nie możemy się połączyć przez powierzchowność, nie możemy się połączyć przez historię, co nam powiedzieli z zewnątrz, że to tak powinno być. My się musimy najpierw połączyć ze sobą i dopiero później, jak się połączymy my najpierw sami ze sobą, to będziemy się łączyć z innymi. Najpierw ze sobą, później z innymi. Jak możesz się ze sobą połączyć, jak nosisz żal, zdrady i, i historię o zdradach w sercu? Ja nie mówię, że te historie nie bolą. Ja nie mówię, że jak się dostaje trzeci, czwarty, piąty, szósty raz drzwiami w nosek, to, że to nie jest ciężkie. To jest ciężkie, kiedy opowiadasz sobie, że jest ciężkie. To jest ciężkie, bo nie wiedziałaś do tej pory, że możesz to uzdrowić swoim sercem. Duma ci nie pozwala, ego ci nie pozwala, bo duma i ego to wszystko, co znamy. Nie wiemy, że w uzdrowieniu leży nasza moc. Że robimy, dlatego ci mówię na początku, cię tak wzięłam na haczyczka, żeby ci to powiedzieć, że to robisz dla siebie. Dla nikogo. <clears throat> Jak zaczniesz oczyszczać to serce, i zaczniesz wychodzić z tego umysłu, to zaczniesz dochodzić do prawdziwej siebie. Do prawdziwej siebie. Zaczniesz żyć z poziomu istoty, którą jesteś. Ta istota, która w tobie żyje, ona będzie okupować to ciało, a nie umysł i historię i udawanie i noszenie przeszłości i bagażu. Oh, it doesn't work. To nie funkcjonuje. W ogóle to nie funkcjonuje. I nie zafunkcjonuje. Będziesz się spalać, będziesz się kurczyć, nie będziesz miała siły. I to nie dlatego, że życie takie jest, tylko dlatego, że nosisz tam ten bagaż. Zapewne masz historię, która jest zajebiście bolesna. I know. Być może nigdy nie czułeś się widziany ani zrozumiany. <clears throat> Być może tysiące razy, może nie tysiące, ale wiele razy kochałeś albo chciałeś kochać, chciałaś kochać, a to po prostu nie da się. To przez zanieczyszczone serce. Na moim YouTubie, jak teraz pójdziesz, Olimpia Gaia, teraz dodałam te dwa TikToki, które tutaj dodałam, ale są tam dwa długie filmy dodane dzisiaj i wczoraj. Jeden mówi o tym, że do miłości i do serca dostaniesz się poprzez ból. Mówię, jak to to lata. A drugi mówi o tym, że przyjęcie swojego cienia, czyli tego bagażu, jest niezbędne do tego, żeby zacząć żyć w sercu i w miłości. W takiej miłości wiem, że nie ufasz, ale poczekaj, nie masz alternatywy, bo wszystko inne nie działa. Kochanie, w takiej miłości, że naprawdę nie będzie ci nic brakować, nie będziesz musiała szukać ani złościć się na nikogo tam na zewnątrz, to zewnątrz ci odbije, to, to rzeczywistość się do ciebie uśmiechnie. Okej? No.